Księże arcybiskupie Grzegorzu, księże arcybiskupie seniorze Władysławie, księże biskupie Ireneuszu, bracia w kapłaństwie. Dobiegający kresu Adwent dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i bliskość świąt Bożego Narodzenia sprzyjają zadumie i refleksji nad tym, kim jesteśmy, co nas łączy, do czego jesteśmy powołani. Stanowimy prezbiterium Kościoła Łódzkiego, który sto jeden lat temu zaczął nowy etap głoszenia Ewangelii w łódzkim Kościele na łódzkiej ziemi. Trudzimy się razem, każdy w wyznaczonym sektorze winnicy pańskiej, aby dobra nowina o Jezusie Chrystusie, poczętym z Ducha Świętego, narodzonym z Maryi Panny, ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, aby właśnie ta dobra nowina docierała do współczesnego pokolenia ludzi, naszych braci i naszych sióstr. Głosimy Ewangelię w realnym świecie, w którym to dobro współistnieje ze złem, miłość z nienawiścią, ofiarność z egoizmem. I właśnie w taki realny świat wkroczył Syn Boży, aby go odmienić, ażeby zdobyć ludzkie serca dla Boga i Jego odwiecznej miłości. I właśnie to jest fundamentem naszej chrześcijańskiej nadziei i horyzont naszej misji. Ale nie żyjemy tylko rocznicami i wspomnieniami. Jak podkreślił na początku jubileuszu nasz arcypasterz Grzegorz, Kościół ma przed sobą przyszłość, a nie przeszłość.
W tym właśnie duchu odbywa się czwarty synod duszpasterski Archidiecezji Łódzkiej, który opatrznościowo przygotował nas do włączenia się w synod biskupów całego Kościoła, poświęcony synodalności, czyli sprawie wspólnego przemierzania drogi w Kościele. Wsłuchujemy się w słowa papieża Franciszka, który na tej drodze dostrzega szansę odnowy całego Kościoła. W imieniu braci kapłanów diecezjalnych oraz zakonnych naszej archidiecezji chciałbym złożyć najlepsze życzenia księżom arcybiskupom i biskupom. Życzę, by pomagali nam wszystkim wspólnie kroczyć drogą z całym ludem Bożym, zarówno na początku owczarni, pośród niej, jak i na końcu. Życzę zdrowia i wielu sił w podejmowaniu codziennego pasterskiego trudu. Pamiętamy również o biskupie Adamie, o jego jutrzejszych imieninach i wspieramy go modlitwą w trudnym dla niego czasie. Życzę wszystkim radości i pokoju narodzonego w Betlejem Pana i jego błogosławieństwa na nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wszystkim szczęść Boże.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, Na wysokości, a pokój na ziemi.